No witam Was. Cały czas mam zapytania, jak cenowo to wygląda u nas. Otóż cała ta podstawa z siłownikiem, rozdzielaczem, tak, węże wyprowadzające, czyli tam zasilanie, powrót i ten postument tak na kółkach, to jest koszt cztery i pół tysiąca złotych. Każdy następny element tłoczący, czyli ten do siana, do słomy, tak, do yy, liści półtora tysiąca, do trociny półtora tysiąca, łupiarka dwa tysiące złotych. Także jak poskładacie wszystko do kupy, ceny Wam wyjdą. I oczywiście osobno jest liczony agregat, nie? W zależności do czego potrzebujecie. Przykładowo tutaj yy, tam do słomy, siana, tam liści wystarczy dwa dwa, nawet półtora starczy. Także koszt tam w granicach tysiąca złotych. Yy, jeśli potrzebujecie do tłoczenia brykietu trocinowego, tak, i łupiarkę naprawdę konkretną, to polecam minimum pięć i pół, to jest akurat siedem i pół K W. Nie, ale pięć i pół też da radę. Także ceny już znacie. I taki agregacik siedem i pół przykładowo nawet jest wystawiony na Olixie za trzy tysiące złotych. Ale on uciąga wszystko, nawet koparkę. Także pozdrawiam.